Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. W końcu jest trzysetny odcinek na moim kanale. Tak akurat się zdarzyło, że odcinek przypada pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem, więc postanowiliśmy, że ten odcinek będzie składał się z pytań od Was. Chwilę temu mówiliśmy o tym, żebyście zadawali pytania zarówno na YouTube, jak i na Instagramie. Wybraliśmy kilkanaście pytań, wiele z tych pytań się powtarzało, więc skumulowaliśmy je do takich ogólnych, ogólnych pytań. I dzisiaj chciałbym Wam na te pytania odpowiedzieć. Dlaczego? Bo chciałbym, żebyśmy się jeszcze lepiej poznali. Jeśli pojawią się jeszcze jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu, postaramy się na bieżąco na nie odpowiadać. Trzysetny odcinek i już prawie cztery lata nagrywania. Za chwilę będzie cztery lata w kwietniu. Trochę nam to zajęło, ale mam nadzieję, że chociaż niektórzy z Was obejrzeli, przynajmniej połowę. Jeśli nie, to oczywiście zachęcam do tego, żeby wrócić do tych starszych odcinków, bo tam naprawdę jest wiele ciekawych treści. Tam również były zadawane pytania, więc możecie znaleźć odpowiedzi właśnie na nurtujące Was pytania odnośnie florystyki i ogrodnictwa. Moi drodzy, obiecałem również w pewnym odcinku, w którym prosiłem Was o pytania, że wśród tych pytań, które będą zadane pod tamtym filmem, wybierzemy trzy pytania i osobom, które je zadały, podarujemy nasze koszulki. I uwaga, w trakcie odpowiedzi na te pytania będę mówił, że właśnie to pytanie e, dostało od nas, znaczy osoba dostanie od nas koszulkę. Ale żeby było prościej, to potrzebuję narratora i ten narrator siedzi z tamtej strony. Narrator będzie mi czytał pytania. Pytanie numer jeden.
Pytanie numer jeden.
Ciekawe, czy się doczyta.
Ja mam pytanie odnośnie trawy pampasowej. W jaki sposób zabezpiecza Pan ją na zimę i kiedy przycinać ją na wiosnę? Serdecznie pozdrawiam.
Ja trawy pampasowe w ogrodzie mam, w swoim ogrodzie mam chyba już kilka lat. Nie zabezpieczam ich w ogóle. Wcale. Zostaną, zostają tak, jak są. Nie wiążę ich również, tak jak inne trawy, a przycinam je w okolicach połowy kwietnia. Już po tym, jak przycięte są hortensje, przycinam je na wysokości około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. No i tak później puszczają. Często już jest tak, jak jest ciepła wiosna, że one już zaczynają wypuszczać, więc troszeczkę wyżej je przycinam, ale zupełnie nie przykrywam. Znam również ogródki, w których faktycznie przykrywa się je tak bardzo mocno, tylko wtedy trzeba pilnować, żeby one się nie zaparzyły na wiosnę.
Pytanie numer dwa. Jak się poznaliście z Zolą? I to pytanie otrzymuje od nas koszulkę.
Czy osoba, która zadała to pytanie, otrzymuje od nas koszulkę. E, jak się poznaliśmy? Pamiętasz? Bo chwilę temu już to było.
Przez, przez naszą wspólną znajomą.
Przez naszą wspólną znajomą oczywiście był plan nagrywania jakichś krótkich e, materiałów wideo. E, no i Zola został mi zarekomendowany, tak ładnie mówiąc. E, przyjechał, przedstawił się. Na początku było różnie, a później, a później było jeszcze bardziej różnie, a teraz jest jak jest. Wiecie, że razem wspólnie robimy bardzo dużo rzeczy.
Pytanie numer trzy. Projekt Wow Garden dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czego najbardziej się Pan nie może doczekać? Jakie ogrody chciałby Pan koniecznie zobaczyć?
No to jest bardzo dobre pytanie, bo to jest właściwie pytanie, e, które mogło być również życzeniem moim na, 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 na święta. Jakie ja ogrody chciałbym zobaczyć? Bardzo liczę, bardzo liczę na to, żeby pojawiły się ogródki działkowe, bo ogródki działkowe to jest naprawdę filozofia totalna i tam można zobaczyć naprawdę bardzo ciekawe rozwiązania na małej przestrzeni, mnóstwo różnorodnych roślin, dlatego że jest ta społeczność ogródków działkowych, oni się dzielą wszyscy swoimi roślinami i tam naprawdę ogromna bioróżnorodność może się pojawić. I to jest moje życzenie i ja chciałbym, tak, zdecydowanie chciałbym pojechać na ogródki działkowe.
Pytanie numer cztery. Rośliny okrywowe, po których można sporadycznie stąpać.
O, dobrze, cieszę się z takich pytań, które dotyczą um, ogrodów, bo to są zawsze pytania, które są bardzo, um, bardzo ciekawe po pierwsze, a po drugie rozwiązują Wam e, również jakieś problemy. E, rośliny, po których można sporadycznie stąpać, w zależności od tego, co to znaczy sporadycznie, ale w mojej ocenie są to rośliny, które faktycznie wytrzymują, jak tam po nich przejdziemy co jakiś czas. Poleciłbym tutaj rośliny wszystkie o takim charakterze płożącym ze sztywnymi pędami, a szczególnie jakieś jałowce lub irgi. Myślę, że spokojnie po irgach tych takich bardzo płożących, niskich można chodzić i nic im się nie będzie działo. Macie dwie, dwa przykłady, jedne liściaste z owocami, drugie bardziej takie kłujące. Myślę, że bardzo dobrze jedna i druga roślina się sprawdzą.
Pytanie numer pięć. Czy lubisz gotować?
O, super pytanie. Może nie wiecie, ale gdybym nie był florystą, ogrodnikiem, to na pewno byłbym kucharzem. Uwielbiam gotować. Jeszcze bardziej lubię jeść. E, Więc to gotowanie bardzo często się pojawia gdzieś tam w moim życiu. Staram się gotować tak często, jak tylko mogę. No i właśnie, <laughs> może czas na to, żeby Wam pokazać coś z gotowania na tym kanale. Jakie jest Wasze zdanie? Chcecie zobaczyć, co potrafię gotować i jak?
Pytanie numer sześć. Hubercie, co najbardziej lubisz robić z florystyczno-ogrodowych spraw?
Mm, no to jest bardzo trudne pytanie, <laughs> ponieważ po jednej stronie florystyka, po drugiej stronie ogrodnictwo. To mimo tego, że bardzo blisko siebie e, dziedziny, jednak bardzo, bardzo różnorodne. Jeśli chodzi o florystykę, no to ja bardzo lubię robić pogrzebówkę. <laughs> Tak, bardzo lubię, szczególnie wieńce pogrzebowe. A jeśli chodzi o ogrodnictwo, to chyba najbardziej lubię planować. Planować nowe rabaty. Zdecydowanie to sprawia mi najwięcej przyjemności.
I tutaj chcę dodać, że to pytanie otrzymuje od nas koszulkę.
Czyli jest już drugie pytanie, które otrzymuje koszulkę. Czekajcie na to mm, trzecie pytanie, e, które dostanie od nas koszuleczkę. No.
Pytanie numer siedem. Panie Hubercie, urzekła mnie irga. Czy jest szczepiona na pniu, czy prowadzona po jakiejś podporze?
E, to pytanie jest z pewnością jakby w odpowiedzi na odcinek, który był wcześniej, gdzie była pokazywana irga. Irga jest szczepiona na wysokości osiemdziesiąt centymetrów, ale dodatkowo, ponieważ ja chcę z niej zrobić kolumnę, jest zapalikowana bardzo wysokim takim no, palikiem drewnianym i co druga długa gałązka, która się pojawia na tej irdze, jest przywiązana do góry i tworzy się właśnie taki, taki bałwanek. I później kolejne, tu są związane, kolejne się tworzą, rosną w przeciągu sezonu i kolejne jest do góry, więc to jest długotrwały proces. Ja jestem w połowie mniej więcej, więc myślę, że jeszcze ze trzy lata i będę miał taką dwuipółmetrową kolumnę zrobioną z irgi.
Pytanie numer osiem. Czy można jeszcze posadzić tulipany?
E, tak, jeśli oglądasz to w grudniu lub w styczniu, to zdecydowanie tak. Jeśli oglądasz w lutym lub w marcu, to już raczej nie. Pamiętajcie, że tulipany w styczniu również można sadzić. Jeśli tylko ziemia jest rozma- rozmarznięta, no to one dadzą sobie spokojnie radę. One potrzebują ośmiu tygodni, gdzie jest właściwie chłodniej, ośmiu do dziesięciu tygodni, gdzie jest chłodniej. Po prostu zakwitną lekko później niż te e, wszystkie, które posadzone były w październiku na przykład.
Pytanie numer dziewięć. Zastoisko mrozowe. Co zrobić, żeby je zniwelować lub rozproszyć?
E, może zacznę od tego, co to jest zastoisko mrozowe. To jest najczęściej, e, znaczy to zawsze jest część, jak, e, jakaś część ogrodu, która jest położona lekko niżej w takiej niecce, e, w której bardzo mm, późno e, topnieje na przykład e, śnieg i lód i w którym zawsze jest troszeczkę chłodniej, czyli dwa trzy stopnie chłodniej niż lekko wyżej. Oczywiście na terenach, gdzie jest płasko, to raczej nie powstają takie zastoiska mrozowe, natomiast faktycznie w terenach takich bardziej pagórkowatych bardzo często się zdarza. E, jak je najczęściej, jak najczęściej uniknąć tego? Oczywiście najlepiej uniknąć zastoisk podczas projektowania ogrodu. Wtedy możemy bardziej wyrównać ten teren i zniwelować, zniwelować to, to zastoisko. A jeśli chodzi o rośliny, które moglibyśmy tam użyć, no to dobrze by było użyć roślin na stokach takiego, stokach, no, na zboczu takiego zastoiska, takich, które mają dużo zielonych liści i są lekko wyższe, to wtedy one powodują, że ta temperatura jest jednak trochę wyższa. Ale pamiętajcie, że najlepiej uniknąć zastoiska podczas projektowania ogrodów, wtedy, kiedy wykonujemy ten ogród.
Pytanie numer dziesięć. Czym można pozłocić suszoną hortensję? Wiem, że są specjalne farby do suchych roślin. Czy może pan coś polecić, coś dostępnego na rynku?
Słuchajcie, oczywiście ja zawsze uważam, że najprostsze sposoby są najlepsze. Są specjalne farby do roślin suszonych, ale równie dobrze sprawdza się farba klasyczna w sprayu. Oczywiście ona troszeczkę bardziej śmierdzi, ale są również takie wodne farby w sprayu i one świetnie się sprawdzają, szczególnie właśnie do hortensji, takich zasuszonych hortensji, więc myślę, że tutaj każdy sposób złocenia jest dobry. Ja osobiście uważam, że lepiej używać farb, które ma, są matowe niż świecące, ale to jest oczywiście wybór każdego z Was.
Pytanie numer jedenaście. Panie Hubercie, jakie plany na przyszły rok? Czy będą zmiany w ogrodzie?
No ja lubię zmiany, nie? Wiecie o tym, że ja bardzo lubię zmiany i chciałbym, żeby te zmiany gdzieś tam następowały. Natomiast mój ogródek jest bardzo ograniczony, więc tych zmian nie można jakoś bardzo dużo wprowadzać, bo kiedyś te rośliny muszą rosnąć. Oczywiście mam zaplanowane kilka spraw, które chciałbym, żeby się pojawiły. Między innymi dokończenie takich bram drewnianych, no i być może wprowadzenie szklarni do ogrodu, żebym już dużo wcześniej mógł mieć rozsady zrobione. To są takie główne dwie sprawy, natomiast zmiany pewnie pojawią się w innych aspektach, bo planujemy również zmiany w projekcie Wow Garden.
Pytanie numer dwanaście i tutaj będzie koszulka, trzecia koszulka.
Czyli osoba, która zadała to pytanie, otrzyma od nas koszulkę.
Pytanie brzmi, czy uważa pan, że kształcenie w dziedzinie ogrodnictwa, florystyki jest ważne?
E, oczywiście, że tak. E, jak w każdej dziedzinie kształcenie jest niezmiernie ważne, ale to nie jest tak, że e, musi człowiek być wykształcony, żeby mieć e, ogromną wiedzę na mm, pewien temat. Czasami ogromne doświadczenie, e, to co się przeżyło, powoduje, że ta wiedza również w nas jest gdzieś głęboko.
I takie hobbystyczne podejście do tematu ja również osobiście bardzo mm, cenię. Natomiast oczywiście warto jest się kształcić, bo tą wiedzę możemy zdobywać z różnych miejsc.
Pytanie numer trzynaście. W której części Polski lub w jakim mieście pan mieszka? Również pytam, jak się zaczęła pana pasja do kwiatów i roślin?
O pasji do kwiatów i do roślin opowiadałem już wielokrotnie, że to właściwie od, od dzieciaka interesowałem się roślinami, tym jak one rosną. Oglądałem rosę na, na trawach o piątej rano w lesie. No i tak jakoś się to urodziło dalej. W międzyczasie robiłem różne rzeczy, ale zawsze ta przyroda, roślinność gdzieś tam głęboko w serduchu u mnie była. A pierwszy, aha, dobra, w jakiej części Polski? Pod Krakowem. Także cały ten ambaras odbywa się pod Krakowem.
I ostatnie pytanie.
Oczywiście ostatnie z tych, które wybraliśmy, bo pytań zarówno na Instagramie, jak i na YouTube było więcej, ale nie chcieliśmy tak rozwlekać tego odcinka. Poza tym wiele z tych pytań się było, dotyczyło podobnych spraw. Dawaj.
Jakie są twoje ulubione świąteczne potrawy?
O, to tak świątecznie. <laughs> Ja mam jedną taką bardzo ulubioną potrawę. Być może, znaczy jestem przekonany, że większość z Was, jak usłyszy, co to za potrawa, to się skrzywi. Z pewnością też są tacy wśród oglądających, którzy powiedzą, o, swój chłop. A dlaczego swój chłop? Bo to jest potrawa, którą je się na Kujawach, z których ja pochodzę. Potrawa, która w sumie nie jest jakąś bardzo skomplikowaną potrawą. Jest to zupa śledziowa na zimno ze śmietaną i z gorącymi ziemniakami. Fuj, Zola już <laughs> kręci głową. Bardzo specyficzna potrawa, smaczna. Może kiedyś Wam więcej o tej potrawie opowiem, ale nie wyobrażam sobie Wigilii bez takiej potrawy, czyli zimna zupa ze śmietany i śledzi z gorącymi ziemniakami.
Jeszcze powiedz, czy sam ją robisz?
Oczywiście to bardzo prosta sprawa. Woda, śledzie, zalewa, śmietana i ziemniaki.
Ktoś w domu jeszcze je, czy sam jesz?
E, obecnie u mnie w domu raczej nikt jej nie je, ale jak wracam w strony rodzinne, to tam jedzą wszyscy. Wybraliśmy tych kilkanaście pytań, jak wspomniałem, dlatego że one były najczęściej e, zadawane. Oczywiście, jeśli macie jakieś jeszcze kolejne pytania, to to jest właśnie czas i to jest właśnie miejsce, żeby je zadać.
pod tym filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji, bo jest wiele spraw, których możecie się na tym kanale dowiedzieć. I ja mam teraz na zakończenie dla Was pytanie, bo trzysetny odcinek minął i chcemy się dalej rozwijać. Jaki, jakie są Wasze pomysły lub jakie są Wasze mm, propozycje na to, żebyście dostawali takie um, treści od nas? Co mamy jeszcze nagrywać? Jeśli macie takie specjalne swoje życzenia, to też zapraszam do komentowania. E, a tak przy okazji jeszcze raz wszystkiego najlepszego na nowy rok.